No dobra, słuchajcie, jesteśmy już poranek.
Siema widzowie, która jest godzina? 10:26, nie spaliśmy jakoś długo. Znaczy ja akurat się wyspałem, tak szczerze, ale Pujol to nie wiem, no nie spał w ogóle.
Nie, ja za bardzo nie spałem, ja się obudziłem już o 7 coś.
No, a no to kto wiedział, kto był na streamie, ten wie, co się działo. I co, robimy sobie tutaj, dzisiaj wrzucamy płatki jaglane, nie owsiane. Ostatnio jak byliśmy z Igorkiem, z Bartkiem, to była owsianka. Dzisiaj płatki jaglane, wrzucę to do końca, nie wiem, tutaj zobaczymy, ile tego będzie w ogóle. Dobra, dużo tego będzie, bo ostatnio było za mało, tak szczerze. Zrobiłem 150 gram na trzech i było za mało tego. 230 wsypałem.
230.
No i tutaj masło orzechowe, wczoraj nowe kupiłem. W ogóle wiecie, jakie to jest drogie?
Ile kosztowało?
Kurwa, 14 zł w Carrefourze.
No to nie tak dużo chyba, myślałem, że to więcej będzie.
To kosztowało kiedyś, nie wiem, dwa razy mniej, stary.
No co ty gadasz?
No serio.
To nie kosztowało 7 zł.
No przysięgam. Na pewno nie płaciłem 15 zł jakieś 3 miesiące temu za masło. Dobra, 40 gram?
Nie wiem.
Czy coś jeszcze dorzucić trochę?
Git, git, git. Chociaż, no, nie no dobra, możesz trochę więcej w sumie.
Jeszcze jedną łyżeczkę damy.
A uj, dajmy trochę fanu dzisiaj sobie.
Ta, trochę fanu, bo dużo jest tej owsianki.
Po wczoraj.
220 gram to... Dobra, ile mleka tu wlać? Czekaj, ja na 50 gram wrzucam 200 mleka.
Tak jest git, stary.
To nie jest git, nie. Wrzucę do końca po prostu. Dobra, i teraz to podgrzewamy i będzie podgrzewane. Nie wiem, za 5 minut się widzimy, coś takiego, jak się zrobi.
Dobra.
12 seconds later.
Dobra, tutaj jest ten problem, bo się nie zrobi, zobacz. Mówiłem, że za mało mleka.
No, faktycznie, bo rzeczywiście dużo, dużo tego dodałeś.
Dodałem z 400...
W sensie, no, że dużo płatków potem chyba.
No tam jest 200 coś gram, a dałem 400 mleka, teraz już wyjdzie, teraz już wyjdzie.
Dobra, wierzę w twoje umiejętności. Chociaż powiem ci, że po tym twoim makaronie to dobry był, ale potem miałem trudności żołądkowe, kurwa, taki był jakiś dziwny.
Bo parmezanu nie było. Następna scena nagrała nam się bez audio, nie wiem czemu tak się stało, ale w skrócie przełożyliśmy naszą jaglankę do misek, następnie rozmieściliśmy ją porówno i dodaliśmy do niej odżywki białkowej. Jak tam ci, Borysku, smakuje?
Klasa, kurwa, zajebiste jest. Białeczko mega dobre, owsianka też, znaczy jaglanka, mega fajne.
A ty, Bobuś, jak oceniasz?
Zgadzam się, serio oddaję.
Ja tu też wcinam, będziemy lecieć, tak to się żyje w tej Warszawie, widzowie. Dobra, słuchajcie, ja tu skończyłem jeść owsiankę, tu już nikogo nie ma. Ja jestem gotowy, żeby iść na siłownię, ale jaki jest problem? Ja wam pokażę, co się tutaj dzieje. O, proszę bardzo, co robicie?
Napierdalasz. Nie wiem, jakimiś randomami gadamy.
Co robicie?
Weź, weź, weź.
Rosyjska agentura na Omegle.
Na jakieś, kurwa, o. Igorek Święty tutaj, kurwa, nudzi się na obozie i na Omegle wszedł. Kurwa, wali sobie konia na Omegle.
Idziemy na siłownię ćwiczyć.
Idziemy, no jest to, tak, musimy iść.
Nie, ja zostaję tutaj.
No kurwa, nie pierdol, idziemy.
Martwy biceps i te sprawy.
Idziemy.
Martwy biceps.
W domu sobie odpalisz omę.
Martwy biceps. Nie działa. A ja jeszcze w Texas Poker bym zagrał. Nie, to byś musiał powiedzieć: baczność, kurczę bele, co jest?
Dobra, wchodzimy, wchodzimy już. Co ty tworzysz? Meldujemy się już z siłowni. Bobo klasycznie brzuch robi. Nogi uszkodzone, kontuzjowane. Tu Borysek trzaska.
Założył sobie mniejszy ciężar, 60 tylko, bo stwierdził, że dzisiaj nie jest w stanie robić.
Nie, no dzisiaj lżej trochę.
Dobra, tu za mną dwie serie, czeka trzecia. Tu Bobo.
Skończyłem brzuszek na razie. Teraz będą jeszcze skosy, ale jest ciężko.
To no. No dzisiaj jest naprawdę, naprawdę wysoko, ale sami sobie to zgotowaliśmy.
Ja już nic nie czuję. Moje życie się skończyło na tej siłowni właśnie.
Co ty gadasz?
Już nie ma Borysa Jarosza, jest po prostu Borys. Nie ma już Jarosz.
Rosyjska agentura, jak to mówił Igor Święty.
Człowieku, gdzie on teraz jest, kurwa? On nas wszystkich wykiwał. Ja myślałem, że on będzie przy moim boku, kurwa. Ja się dziwi, że on jest gorszym przyjacielem. Gdzie on jest teraz? Czemu mi tu wody nie podaje?
No, tak jak słyszeliście, lekko nie jest, ale tak jak już mówiłem, sami sobie to zgotowaliśmy, a treningów nie możemy zaniedbać.
No nie możemy.
Bo jak raz na 2 tygodnie pójdziemy na imprezę, nic się nie dzieje. Tylko ważne, żeby się w tym nie zatracić.
No, jakiś widz napisał, że jedno piwo to 2 tygodnie treningów w plecy, coś takiego.
Dobra, Pujol tutaj. Kurwa, jak ty to szybko robisz. Strasznie nadpierdol dzisiaj. No to załóż mi tu jeszcze, ja zakończę. Będziemy przechodzili na podciąganie.
A, to jeszcze ty.
Podciąganie to też będą schody niezłe.
Ja tam, człowiek, robię ten przeciwwagę większą niż moja waga, człowiek.
Dobra, ile Borysek założył?
Nie,
50, 54,5.
ile, 6 razy?
No, <laughs> zobaczę 20 funtów. Niech spróbuje.
Kurde. Nie no, to No bo...
O, nie, dobra, idzie łatwo mu. Przesadziłeś z tą przeciwwagą.
Jeszcze on wziął prawie...
No, to prawda.
Tylko 15 kilo bierze, nie?
Nie no, leci twardo, bez problemu.
No faktycznie, to akurat tak dają trochę po chamsku to przeciwwagę, no.
Już nie przesadzaj tak dzisiaj.
Ale też nie chcę, kurwa, się przeciążać, coś takiego. Ja chcę na spokojnie.
Vibe Igorka ci wchodzi. Dobra widzowie, ja już tutaj wchodziłem na schodkach i tak mówię, a zobaczymy na kamerze, jak mi pójdzie, bo to może być ciekawe. Ja oczywiście tą najmniejszą przeciwwagę zakładam, bo tak jak mówiłem, jak to zdejmuję, to tutaj się trochę bujam, bo to jest zrobione pod przeciwwagę, a tutaj robimy, bo chłopaki, w sensie tutaj akurat Borys musi przed przeciwwagą. Dobra, 6 razy.
Nie mogę.
Pójdzie. Dobra, poszło dobrze, bez kontrowersji. Też Pujolku, normalnie se załóż.
Nie no, spróbuję tak rzeczywiście normalnie.
No, nie ma co, nie ma co. Dobra, i co tu się dzieje, Borysku?
20?
Nie chcesz mówić, okej. To tutaj ustaliliśmy, że będziemy robić superset, czyli to ćwiczenie plus to ćwiczenie.
Miałem powiedzieć, ale dobra.
I tak jak ostatnio.
Pierwsza seria już poszła.
Lecimy, chociaż trochę myślę, że wolniej niż w 6 minut to zrobimy.
Moim zdaniem będzie szybciej, bo jest nas jedną osobę mniej.
No może i tak, ale ja bym tutaj trochę większe przerwy porobił. No, dobra, to ja tu wejdę już teraz.
Mi się podoba. No.
Paris, która seria?
Trzecia teraz.
Trzecia teraz, czyli przedostatnia.
No.
Bobo, ty też trzecia?
Ja też się kończę trzecią właśnie.
Ciekawe, jaki ciężar robi? 39,5 funta chyba.
No. 39,5 funta. No, potwierdziłem, bo nie byłeś pewien.
To tak powiedziałeś, jakbyś się chciał...
Bo nie byłeś pewien, to ci potwierdziłem.
No ale już wcześniej mi potwierdzałeś, a tak wyszedłeś, jakbyś był zadowolony z tego, że tyle robisz.
No bo jestem zadowolony.
Oni tu ostatnią lecą, tam Bobo.
Pujol. I w ogóle taka ciekawostka co do tego supersetu, co tutaj robiliśmy ostatnio. Ja normalnie miałem zakwasy, a jak byłem w ciągu treningowym, normalnie miałem zakwasy od tego, tak przydusiliśmy mocniej. Ty też, Bobo, miałeś chyba.
No, trochę czuć było, serio. Na to, że ten, no...
No, także to mocno weszło. Dobra, bo ja to już muszę siadać. Tak będę robił. Jedną ręką trzymam kamerę, jedną robię. <laughs> Nie no nie, nie jajcujemy. Teraz będziemy szli na wiosełko. No i tak jak zapowiadałem, Bobo tutaj już wiosłuje, a Borysek w telefonie.
No nie.
Straszne kurwa.
O, jest przyjemnie, naprawdę, serio.
Przyjemnie czy ciężko?
Nie, jest serio przyjemnie. Ja myślałem, że będzie gorzej, tak patrząc na początku.
Nie, ja też. Ale dobrze lecimy bardzo.
Fajnie leci, podoba mi się, no, podoba mi się ta praca.
Serio, no.
Szybko zrobimy, będzie git. Wjeżdżaj.
A dobra, teraz ja mam wjechać.
No.
Tutaj koło Bariska sobie zrobię. Co się będziemy.
O, balisek się usunął.
Co ty gadasz, że to było cięższe?
No jakoś tak czułem. No ja wiem, że ty więcej robisz, nie? Dla ciebie 20 to jest ten, full chill.
Przecież ja 30 robię teraz. Oni kończą, ja jedną serię jeszcze będę miał do zrobienia. 10 kilo w ręce.
Gigant. Poszło.
Tam jeszcze będą te półsztangi do zrobienia. Uuu, Pujolek wyżywa się.
Ta szafka to jest Igor Święty.
Dostałeś informację, cyrylicą ci napisali, że masz pierdolnąć w szafę.
Zakodowało się w głowie, przesłał się telegram cyfrowy. Jestem cyborgiem. Stała się komenda.
NPC-tem jesteś, masz misję do wykonania.
Ten typ wczoraj z tą...
Jaki typ wczoraj?
No z tym questem wakacyjnym, nie pamiętasz?
Co? Nie.
Ze znalezieniem, żeby znaleźć rower.
O, <laughs> to wkleję to teraz tutaj.
<laughs> Co znajdzie?
Nie.
To może ja dam radę.
A, pierwszy rower.
Widzisz, wygraliśmy konkurs.
No nie wygraliśmy, bo nie znaleźliśmy rowera.
Jak nie?
A czego? A rower, no rower.
Masz znaleźć rower PWT.
I... Okej.
Szukaj i szukaj, szukaj, szukaj. Jak znajdziesz, to będzie dobrze, tak?
A jaka jest nagroda za konkurs wakacyjny?
No to szukaj, szukaj, Baris.
Ty, wiesz co jest do wygrania? Wieczór z panią Basią.
<laughs> Słyszałeś?
Ale naprawdę, a wiesz co było najlepsze? Że dosłownie minutę przed tym ja powiedziałem: o, wchodzimy do nowego świata, będą nowe NPC-ty, nowe questy. I dosłownie minutę po tym jakiś typ: no to mam dla was zadanie.
No, no.
Znajdźcie mi rower. <laughs>
Jaka nagroda będzie za rower? Najlepsza.
Pani Basia. Dlaczego piję wodę? Otóż 90% kontuzji jest spowodowanym odwodnieniem, dlatego pijcie wodę, aby uniknąć kontuzji. Wiesz, kurwa, święty, tak to się robi, kurwa. Trzeba nie mieć, kurwa, dziur w mózgu od klejek, kurwa. Trzeba myśleć, kurwa, pamiętać i oglądać odcinki, kurwa, się wie, jak to powiedzieć. Dobra, nara, lecimy na modlitewnik.
Jaki modlitewnik? Przecież my robimy półsztangą. Dobra, zobaczymy, jak Bobo będzie robił.
Bo wężej to złap.
Wcześniej Bobo robił...
Wężej?
No, na szerokość ramion.
Ta, no git. Wcześniej Bobo robił 20, teraz wziął 25.
No, na spokojnie.
Nie, ale ciśnie.
No fajnie to leci. Chociaż trochę teraz...
Łokieć ucieka.
No trochę teraz mocno. Sobie pomogłeś łokciem.
Ten prawy, nie?
Bo ty właśnie tak mocno go do przodu bierzesz, tak. O tutaj.
No właśnie, ja zawsze tak mam.
To pokaż teraz ty, Borysku, jak robisz. Bo akurat ostatnia seria twoja mi się mega podobała i szkoda,
No to
Ja
że jej nie nagrałem.
chwilkę
zawsze tak mam, niestety.
Dobra, to chwilkę odpoczniesz i cię nagramy.
odpocznę jeszcze. Wody się napiję, kontuzji uniknę.
O właśnie, woda. Dobra, dawaj, odkładaj tą wodę, baczność ma być, pujolku.
Patrzysz!
To może być dźwięk na donate fajny w sumie. Taki Borysek skaczący. Dobra, bam, leci. 2.
3. 4 i teraz się zacznie fajna praca. Dawaj, zepnij, zepnij bicepsa. Oj tak, pujolku, tak jest, tak jest, tak jest. Do końca zrobiona. To jest trzecia czy czwarta?
To jest trzecia.
Trzecia, czyli przedostatnia, jeszcze jedna będzie przed tobą.
No.
Przed Bobem też.
Ale nie biorę więcej, nie biorę więcej.
A przede mną jeszcze dwie.
No i dobra, og sliwa. Ciśniemy. 2. 3.
U mnie to za łatwo leci.
4.
Powinienem wziąć tą 30, nie jakby 25, ale...
5. I 6. Dobra. A, no to jeszcze Bobson przyszedł.
Jeszcze Bobson przyszedł. Kończymy.
Skończyliśmy, słuchajcie, trening. Udało się.
Udało się, udało się. A ja jestem zadowolony.
No, fajny był, fajny był.
Fajny był
Ja też
Na
trening.
się...
chillerce.
Takie orzeźwienie.
Dobra, ale to...
Ja nawet spać nie będę szedł, jak teraz wrócę na chatę.
Ja mam do ciebie pytanie, co ty masz na głowie?
A to widzę...
Poczekaj, ja ci muszę trochę poprawić, bo nie widać.
Nie.
O, Lego.
Co ty masz na głowie?
Lego.
Czekaj.
Original.
W co ty grasz, człowieku?
Drip.
Co to jest?
To jest Brooklyn Ninja.
No to kto wie, niech napisze w komentarzu. Nawet mogę dać moderatora temu, co będzie wiedział. Skąd ta czapka.
Dobra, ale powiedz, a jak ktoś nie wie, to powiedz, co ma zrobić.
Nie, to trudno, jego sprawa.
Trzeba się dowiedzieć.
No dobra.
Jeśli byście chcieli zobaczyć daily na kanale, to łapka w górę, subik z dzwonkiem, może pomyślimy.
Kurwa, daily. Ja pierdolę.
Ja.
<laughs>
Nie, to będzie daily generalnie z samym śliwką.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
No,
Tak, to będzie takie daily.
Ewentualnie będziemy podstawiać takie kartonowe
ogarniemy.
No.
figury nasze.
Ogarniemy.
No, tak myślę.
Dobra, to co?
Tyle.
Nara!
Nara.